Cześć, z tej strony Patrycja. Dzisiaj odpowiem Wam na najważniejsze pytania dotyczące naszych karm Premium Selection Countryside. Aminokwasy pełnią bardzo ważną rolę w organizmie. Biorą udział w produkcji białka, które jest podstawowym budulcem narządów wewnętrznych. Wchodzą także w skład enzymów, przeciwciał oraz hormonów. Ich obecność jest niezbędna dla prawidłowego funkcjonowania organizmu, jego rozwoju i wzrostu. Białko pełni również kluczową rolę przy regeneracji różnego rodzaju uszkodzeń. To wszystko sprawia, że warto pamiętać o konieczności wzbogacenia diety psów o właściwe aminokwasy. Kolagenowe białko wieprzowe cechuje wysoka wartość, ponieważ organizm psa przyswaja je w aż 96%. Natomiast w przypadku białka roślinnego wchłanianie utrudniają inhibitory trawienia oraz błonnik. W karmach Premium Selection znajdziesz wysokiej jakości białko wieprzowe poddane procesowi hydrolizy. Decydując się na wysoką zawartość mięsa w karmie, należy mieć świadomość, że pies otrzyma dużą dawkę białka. Najbardziej wartościowe białko pozyskuje się z wołowiny lub wieprzowiny. Jest ono doskonale strawne, bogate we wszystkie najważniejsze aminokwasy, również egzogenne, np. lizyna, treonina, metionina czy tryptofan. Zgodnie z Amerykańskim Urzędem do Spraw Żywności dla Zwierząt, karmy jakości premium dla dorosłych psów powinny zawierać od 26 do 28% surowego białka w przeliczeniu na suchą masę. Wyższym poziomem białka, powyżej 30%, powinny charakteryzować się karmy rekomendowane dla szczeniąt, suk w okresie ciąży i laktacji oraz psów pracujących. Potrzebują one większego udziału białka w diecie z uwagi na intensywne procesy metaboliczne zachodzące w ich organizmie. Faza szybkiego wzrostu, produkcja mleka czy też intensywny trening. W żywieniu psów o standardowym poziomie aktywności powinny być stosowane karmy o odpowiednio dopasowanym do ich potrzeb poziomie białka. Zbyt wysoki poziom białka w karmie może stać się powodem poważnych chorób, otyłości, a nawet alergii pokarmowych. Receptury karm Premium Selection Countryside zostały stworzone przez specjalistów z ponad 15-letnim doświadczeniem. Formuły zostały opracowane w sposób optymalny i bezpieczny dla zdrowia każdego czworonoga na każdym etapie życia. Optymalna ilość mięsa w poszczególnych recepturach gwarantuje nie tylko doskonałą strawność posiłków Premium Selection, ale również bezpieczny poziom odżywczego białka pochodzącego z najlepszych pod względem jakości surowców mięsnych. W karmach Premium Selection Countryside używamy najwyższej jakości świeżych, wyselekcjonowanych warzyw i owoców dostarczanych przez lokalnych producentów z Polski. Świeża dynia, soczyste jabłka, suszona marchew czy jagody to tylko niektóre ze składników, które znajdziesz w każdej recepturze naszych karm.
Wybierając Premium Selection masz nie tylko pewność, że dostarczasz swojemu psu to, co najlepsze, ale również wspierasz polskie, zrównoważone rolnictwo i polski przemysł. Receptury karm Premium Selection Countryside charakteryzuje niski indeks glikemiczny. Czas ich wchłaniania jest bardziej optymalny, zmniejszając tym samym obciążenie organizmu, a zwiększając efektywność trawienia. Wysoki indeks glikemiczny, który przeważnie występuje w standardowych karmach, wynika głównie z udziału zbóż bogatych w skrobie. Wysokie poziomy indeksu glikemicznego predysponują do rozwoju chorób takich jak m.in. otyłość i cukrzyca. W składzie naszych karm nie znajdziecie mięsa ani tłuszczu z kurczaka. Dlaczego? Ano dlatego, że bardzo częstym zjawiskiem u psów jest alergia pokarmowa na drób, a zwłaszcza na kurczaka. Objawia się to drapaniem, łzawieniem oraz zaczerwienioną skórą. Dodatkowo najnowsze badania pokazują, że mięso z kurczaka wciąż jest faszerowane dużą zawartością sterydów oraz leków. W diecie psa może objawiać się to alergiami i niestrawnościami. Zawarte w olejach roślinnych kwasy tłuszczowe wielonienasycone niosą ze sobą mniej benefitów dla psa niżeli te pochodzące z olejów rybnych. Ponadto znacznie gorzej przyswajalne są przez organizm psa. Dlatego w recepturach naszych karm użyliśmy wysokiej jakości oleju z łososia zamiast tańszych olejów roślinnych. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli macie do nas więcej pytań, to zapraszamy na naszego Instagrama bądź Facebooka, a jeżeli jesteście zainteresowani kupnem naszych karm, to zapraszamy na naszą stronę www.pokusa.org. Dziękuję bardzo i do zobaczenia! <laughs> Nie, sorry, weź nie, bo... <laughs> Pani kogoś szuka? I do zobaczenia miało być. Tak.